Nowa fryzura Rutkowskiego zaskoczeni? Krzysztof Rutkowski znowu zaskoczyl. Byly detektyw celebryta znany jest z modnych i kosztownych stylizacji. Tym razem jednak nie zaprezentowal się publicznie w drogich butach czy z zegarkiem wartym fortune. Rutkowski postanowil odswiezyc swój wygląd i zmienil fryzurę. Krzysztof Rutkowski znany jest z zamilowania do drogich rzeczy. Kilka miesięcy temu wyznal, ile naprawdę zarabia. Ludzie w Polsce wstydzą się przyznać do tego, że są bogaci. To jest coś bardzo niedobrego. Ja nie mam się czego wstydzić, że jestem milionerem. Że mam miliony złotych na koncie, bo nim jestem, ale ciężko pracuję, kiedy inni siedzą przed telewizorem i zmieniają kanały. Oglądając to, co ich interesuje w tym momencie, a ja w wielu przypadkach jestem w robocie, powiedział Krzysztof Rutkowski w rozmowie z serwisem Jastrząbpost.pl. Krzysztof Rutkowski wraz z żoną maja drugi dom w Grecji, a na co dzień noszą ubrania warte kilkaset tysięcy złotych. Na przykład na zegarek marki Rolex, który nosi detektyw, para czekała kilka miesięcy i wydała 150 tysięcy ZL. Tylko na ciężkie i wysokie buty, które nosi Krzysztof Rutkowski, trzeba zapłacić około 5000 ZL. Krzysztof Rutkowski lubi się wyróżniać nie tylko strojem, ale i fryzura. Byly detektyw pojawił się w czwartek na konferencji prasowej w Rzeszowie WS. Wyroku sądu dotyczącego gwałtu w Malawie. Podczas wystąpienia Rutkowski zaprezentował się w nowej fryzurze. Jego włosy nie były już idealnie przycięte, tylko delikatnie poczochrane. Jak wam się podoba byly detektyw? Przepychanki Rutkowskiego i obrońców praw zwierząt. Poszło kuca. Maja Rutkowski zdradza Faktowi swoje sposoby na oszczędzanie. Wstaję o 4 rano, by pomyć podłogi, korzystam z diety pudelkowej, by nie marnować jedzenia. Mroczna strona luksusowego życia Krzysztofa Rutkowskiego. Jestem w potrzasku.